S C P Containment Breach to gra, w której grasz jako więzień, personel klasy D, której zadaniem jest uciec z placówki, w której właśnie wydostały się potwory klasy Euclid albo KETER. A co do tego, co będę dzisiaj robić w Containment Breachu, to będę dzisiaj przechodzić grę na trudności KETER. KETER polega na tym, że jeśli raz się umrze, to się umiera na zawsze i zapis jest usuwany. Plus w filmiku będą różne napisy tłumaczące szybko, o co z tym chodzi. No to tyle, do filmiku. O, po raz pierwszy jak single playera gram w tej grze.
Hmm.
Eee, dobra, chwila.
Rzeczywiście.
Apolion. Tu jest tylko mówione, że to jest katastrofa, więc... No. Play intro? Nie grałem nigdy intro. Eee, save nazwiemy... Eee, Gugu... Gaga. Gugu Gaga.
Tak, mówił.
Takiego good luck czy coś, nie wiem.
A, good luck or whatever, chyba. No, w sensie było słychać, że mu naprawdę nie, go naprawdę nie obchodzi, co się z nami stanie.
Please approach S C P one seven three for testing. Uh, there seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it. So please maintain direct eye contact with S C P one seven three and...
I don't like this. I better go. Wait, what the fuck?
What the fuck is happening?
Ma... Ty, ale on ma ład...
Oh shit. Oh shit.
Musisz stąd wyjść, jakby co.
Shit!
Bo inaczej on cię zabije.
Okej, przynajmniej się mu przyjrzałem fajnie. Ja nie wiedziałem, że on ma takie ładne oczka.
Ale tak. Akurat to widziałem.
Na dziewięćdziesiąt chyba zaczęliśmy, wiesz. Dobra.
No.
Lecimy. Kocham to. Kocham tą grę.
Behind you. Oh shit. Keep your eyes on it.
Ta gra jest świetna. Kocham ją.
All right. Going to blink.
Całuję.
Just keep on watching it. All right, got it.
Szczerze? Containment Breach jest po prostu genialny na V R, wiesz?
Tu można? Nie. Jakby... Chcia... Fa fajny jest ten podwójny item i tak dalej, można go zasilać, ale wiesz co? Lepiej to było w Half-Life dwa V R Mod. Gdzie to był taki headlamp. I kurwa, idziemy do piesków.
W sensie ciężko tutaj by było to zrobić. Cho- chociaż taki lorowy jakby lorowe zrobienie tego, to wiesz, jakby można było to zrobić?
Jak?
Że masz latarkę i musisz znaleźć jeszcze taśmę i dopiero mnie na bark możesz sobie przyczepić. Taśmą. Bo wtedy to wiesz, to jeszcze robiłoby sens, jak tak byś miał.
I thought I lost you for a moment there. Who's there?
Chyba nie muszę tłumaczyć czemu.
Ale czemu? Powiedz mi, bo nie wiem.
Ja pierdolę!
Tutaj.
O Jezu, on ale biegnie! Nie mam staminy.
I thought I lost you for a moment there.
Głodny chłop. Do wojka!
No i chuj.
What the hell are you?
Eee. To było pierwsze podejście.
S C P S L.
Znaczy nie, weselu wiesz jak to jest przynajmniej u nas. Ochroniarze i O C D.
Czasami to jest randomowe, czasami to działa, czasami nie.
A ja pierdolę! Ty pizdo zasrana!
<laughs>
Wiedziałem, że on tu będzie. Dobra, e, tutaj będziemy mieli kartę i już jest progres. Już! dziewięć trzy dziewięć nie trzeba przechodzić. Chyba, mam nadzieję. O, o!
Nie.
Chyba, chyba, że ulepszarka jest po drugiej stronie dziewięć trzy dziewięć, to wtedy trzeba. To jest jedyne, nie?
Ej.
Nice, mamy już maskę gazową. Ją się zupgrade'uje. Już jest kurwa ładnie.
Bez.
Fuck. Znaczy... Nice, ale... Jeszcze light testing chamber potrzebuję.
I od razu jest, kurwa. Nie, najlepszy save ever, nie? Dobra, tylko teraz nie mogę tego zjebać. O, fuck. Dawaj to.
Nie idź na, po ten nawigator.
Ja pierdolę. Pierdolę ten nawigator.
I dobrze. Czy, bądź szczery, czy używałeś?
I, ja i tak nie będę z niego korzystać.
No właśnie.
Ja nawet z nawigatora dobrze nie umiem korzystać. Dobra.
Ja w ogóle nie korzystam.
Mamy. Nice. Dobra. E, wrzucamy to. Czekaj, maska na very fajna? Czy jak?
Eee, tak. Mi się wydaje, że tak.
To jeszcze jej nie będę upgrade'ować. Tym razem nie będę psuć ulepszarki.
Hmm, ciekawe, co się ostatnio stało.
Muszę też uważać, żeby sto sześć mi się tu nie zrespił, bo jak się zrespi, to mam G G. Dobra, więc mamy trójkę. E, więc to jest oczywiste, że o czwórkę nie walczyć nie będę, bo jest to niemożliwe bez spędzenia tutaj godzin. Chyba że jesteś jebanym gamblerem.
Um,
Tak, powiedziałeś to tak, ostatnio zrobiłeś kartę Omni. Do czego się przydała? Do niczego.
tak. Fajnie, że udało się, I guess.
No, co najwyżej. A, moja piękna.
O, uważaj z tym. <laughs>
Ej, to jest jakieś żółte, kurwa. Czy ja szybciej... O, to jest upgrade'owane. Mam infinite stamina.
E, jakby co, jak patrzyłeś na rękę, w sensie od drugiej strony to nie widać, e, jeśli nawet ty widzisz.
To jest po prostu infinite, gościu.
W ogóle tego os- ostatnio ogarnąłem e, jakby wyjaśnienie, dlaczego e, a, dlaczego właśnie tak ulepszona ta e, maska przeciwgazowa tak działa.
Nie. Dobra, teraz musimy znaleźć plagę.
Zbroja pełna.
Tu bym, nie wiem, light? Czy... O! Przed chwilą powiedziałem, że potrzebuję plagę. To ładnie. Mam infinite stamina, prawda? Prawda. Dobra, dawać mi to.
Dawaj go. Plaga. Ja pierdolę, Steam Link mi skraszował. Ja pierdolę. Już myślałem, że nie żyję.
Wiem, ja ostatnio też mam tak.
Jezu! Ty skurwolu. Plaga. Jezu.
Może sprawdzić.
Coś... O, co to było? O kurwa. Okej, dobra, dobra, tyle z tego mojego sprawdzania. Nie. O Jezu, spierdalaj. O nie, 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 nie. Ale go zrzucam.
Jo.
Ale... Ja pierdolę.
Zbroja pełna.
Nie. Co? Jezu! To był najbardziej... Ja pierdolę. Się pojawi, ale tak to...
No i tylko tyle.
Znika z gry, a ja wiem, że on ma być takim... O, jest! Heavy. On być takim przeciwnikiem, który zostaje na stałe, nie? Dobra. Lecimy. Heavy containment. Szczerze, najgorsze, co mi tu będzie czekać, to nieśmiałek. I kurwa wszystko. To chyba oni mnie biją właśnie.
Fuck, czy ja bleeduję? Ja krwawię? Oni, oni bleedowali? Oni dawali bleeding?
Um, w sensie... Jak damage dostawałeś, to w pewnym momencie...
Nie! Kurwa, Peanut. Gdzie jest przycisk? Gdzie jest przycisk? Gdzie jest przycisk? Ja pierdolę. Co to? Co to? O Jezu. Szybko, szybko. To jest mój bohater. Serio? Nie, nie. Nie. <gasps> Wait. Uciekłem?
Lepiej otwórz drzwi i sprawdź, czy na pewno uciekłeś. Uciekłeś.
O kurwa.
Bo wiesz o tym, że on czasami robi tak, że wygląda to jak normalny tego, normalny...
Pot. Wiem. Wiem, dobra, tu jesteśmy.
No.
Jezu, kurwa, ja czuję pot. Pot normalnie leci ze mnie, jak, jak po prostu, kurwa, jest u mnie gorąco. Teraz jest u mnie zimno. I ja czuję pot.
Hmm.
sto sześć, możemy go skontejnować. No to co, robimy to?
O, i piątkę będziesz miał.
Kontejnujemy sukinsyna, co?
No.
Dobra, tylko... Czekaj, dla pewności, ja chyba wiem, jak to się robi. Nigdy go nie kontejnowałem, widziałem, jak ktoś inny to robi. Więc chwila. Szybki tutorial. Czekaj. Eee... Poczekaj, ja, ja do tego usiądę. Chwila, ja mu mam otworzyć tą klatkę. Nie?
Tak, otworzyć.
Jeśli... Czy ona... Ona jest teraz otwarta, czy zamknięta?
Dźwignie muszą być na odwrót.
Na dół wszystkie.
Najlepsze by tu... Nie, patrz.
Czy to off, to on, off?
Lewa musi być do góry.
Chwila.
Tak, lewe off, prawe on.
O. Sound transmission, żeby słyszał.
Dobra. To wracając. Jeszcze raz. Mam na to tylko jedno podejście, prawda?
Tak.
To... Ja mogę... Nie mogę save'nąć nawet.
No nie.
Dobra. Off, on, Femur Breaker, gdy się tam zjawi, to to ma wrócić, tak? Tak jak teraz jest.
Tak.
Dobra. Czyli dobra, to off.
Mhm.
To on
On.
i Femur Breaker.
Tak. I teraz oglądamy. Teraz raczej może...
Czekaj, poczekam, aż będzie dźwięk, gdy się zjawi.
Dobra, dobra.
What? Jest. Um, chyba dobrze to zrobiłem.
Achievement?
Tylko kurwa najgorzej, bo mamy jeszcze Peanuta. Peanut będzie stwarzać problemy. Więc wiesz. Nie, nie. Czy ja mogę przejść tam?
Nie, nie. Nie, nie, nie. Musisz dźwignia.
Pierdolę tam, nie idę tam, nie idę tam. Fuck this shit, I'm out. A co jeśli tam jest zero osiem?
Naokoło pójść. Przynajmniej spróbuj.
Zrobię to, po prostu to zrobię. Dawaj.
Hello? Oh, God. How did he get out? No, I saw his... Get away from me.
Dobra. Co? Wiem, jak to mogę zrobić. Będę się patrzeć na ścianę.
Jak?
Tak. Dobra?
To jest bardzo dobre wyjście.
Co? Co jeszcze?
A co jeszcze?
Przecież to ma być generator, nie?
No ta.
Dobrze, że stereo w tej grze. To przecież wszystko jest dobrze, nie? Czy coś źle mam?
A spróbuj oba na on dać. No i teraz spróbuj do drzwi. What? Uuuu! O! What the f... Zawał serca.
Niby ter... Chwila. Teraz? Jest! Ja pierdolę. Ja się cieszę, że się na niego nie spojrzałem. Tylko on teraz będzie później problemem. Dobra, tędy mogę przejść. Fuck! Co? Wolę, żeby ciebie w tym pokoju w ogóle nie było.
O! A on i tak tu będzie. Yy. Dobra. To co, kolego? Lecimy. No i zaje fajnie.
Ciekawe, I guess. Tylko jakby to działało.
Tu nie mogę, prawda? Chyba że... Wpuścisz mnie? Nie wpuści, prawda?
No.
Bo pierw muszę zaimponować w tym entrance'ie. No. Entrance zone! Nice! Teraz czekaj, ja muszę teraz wyłączyć remote door control i potem przyjść do tego komputerka, nie? I on później zacznie japować o tym, że wyłączyłeś mi remote door control.
E, no.
Zauważyłeś? O kurwa.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven,
Żeś wykrakał.
Mogłem siedzieć cicho.
designated Nine-Tailed Fox, has entered the facility.
Mogłeś.
All remaining survivors are advised to stay in the evacuation shelter or any other safe area until the unit has secured the facility. We'll start escorting personnel out when the escaped S C Ps have been recontained.
Zamknij mordę. Ja potrzebuję ich słyszeć. On tu był! On tu był! Dobra! Dobra, dawaj, stary. Ech, nie lubię cię. Teraz uważaj na M T F-y, bo nie wiem, gdzie są. Tędy szli. Prawda? Jak są drzwi otwarte, to znaczy, że tędy szli.
No, raczej tak.
Kto kurwa? Dobra. E, szybki... Szybki odstresowywacz od S C P.
Ech, dobra. Już zero kurwa. Żadnych... Zero już kurwa. Skupiamy się na S C P. Mamy tu jakby na przykład Victima zero zero osiem. Czy ja tu chcę wchodzić? Nie, podziękuję. To tyle. Tyle potrafię powiedzieć.
Przecież to jest muzyka klasyczna. Nie lubisz?
O kurwa! Okej? Widzieliśmy ich.
Eee, nieszczęście.
Tam był M T F, ale może już sobie poszedł. Nie graj. Kurwa!
<laughs>
Tak się tego zlękłem. Nie. Jesteś śmiałek.
Tam nie idziesz. Można go podnieść?
Nie będę tego na razie testować, nie chcę, żeby on we mnie uderzył. Ale czekaj, skoro tam był nieśmiałek, tam były M T F-y. Nie skontainowali go?
By było... E, uuu, by było na interkomie!
Faktycznie, masz rację. Jezu, entrance, kurwa, to jest koszmar. Czemu ty tu jesteś? Czemu ty tu, kurwa, jesteś? Coś będzie? Nie, tylko nawigator. Jedynka, kurwa. Uuu. O Jezu. Ty się on jest w tym samym pokoju co Remote Door Control.
Nie mam pojęcia, ale patrz w ścianę może.
Dlaczego on zawsze ma drzwi otwarte? On tak zawsze robi, że ma drzwi otwarte?
Nie mam pojęcia.
Kurwa.
Kurwa! Ja pierdolę! Kurwa, czemu usiadłeś, ty pizdo jebana? Czemu kurwa usiadłeś? Ja pierdolę! Kurwa! No. G G. Ja pierdolę. Ty pizdo jebana! Dlaczego on akurat teraz musiał kurwa usiąść? Ja pierdolę! Kurwa, je, kurwa. O ja pierdolę.
O tak dobrze szło.